Dzisiaj startujemy z głoską Z. Dlatego założyłam czapkę biegacza, w której czasem biegam. Założyłam Z jak zegarek, też się przydaje do biegania. Zawiążę sobie jeszcze adidasy i możemy startować na zawody z głoską Z. Ale zanim w tych zawodach się wystartuje, to trzeba najpierw potrenować. Tak jak musimy pięknie trenować wyraźną mowę, aby później w przyszłości startować w konkursie pięknej mowy, startować w codziennie pięknie wykonywanej artykulacji, czy startować po prostu na co dzień w pięknej mowie. Moi kochani, zacznijmy od ćwiczeń oddechowych. Bardzo łatwa rzecz. Bierzemy kawałek kartki, podrzejcie ją na takie strzępki i po prostu dmuchamy. Ja to zrobiłam chwilkę, a Wy po edycji tego filmiku powtórzcie to sobie nawet dziesięć razy. Jak za długo, to później kręci się w głowie, ale chociaż troszeczkę. To jedno ćwiczenie oddechowe. Teraz ćwiczenia buzi i języka przydatne do głoski z. Podobnie jak z głoską s, tutaj język zapraszamy na dół, do tej dziury tutaj za ząbkami. I gdy on tam się oprze o dolne zęby, to wtedy będzie się na nie dociskał, żeby pięknie przycisnąć nam piątkę przy głosce z. Popatrzcie. Z. Jeszcze raz. Język na dół, zęby zaciskamy i głośno. Z. <clears throat> Dlaczego mówiłam głośno? Bo głoska z tym różni się od głoski s, że jest dźwięczna, czyli głośna. Kładziemy tutaj rączkę na, je, na gardełko i jeszcze raz próbujemy powiedzieć z. Gdy mówimy s, to tutaj nic nam się nie rusza, nic nie drży. A gdy mówimy dźwięczne z, to tutaj całe struny głosowe, gardełko nam tutaj drży. I stąd wiemy, że jest to głoska dźwięczna. Teraz taka propozycja dla Was. Mam tutaj słomkę. Myślę, że większość z Was też w domu ma słomki, pijecie soki. I wtedy możemy wykorzystać tą słomkę do ćwiczenia głoski z. Końcówkę słomki bardzo proszę, żebyście zacisnęli między zębami, tylko tą malutką końcówkę.
Trzymajcie ją między zębami i próbujemy dotknąć językiem tą słomkę i wtedy wymawiamy z. Zobaczcie. Z. Jeszcze raz. Z. Słomka jest to ciało obce w naszej buzi i nam bardzo przeszkadza, więc język będzie się na nią pchał. Jak będzie się pchał, to będzie się przytulał do ząbków, a zęby, jak pamiętacie, robią bramę zębową i nie przepuszczą języka. Dzięki temu powiemy piękne z. Ok. Powtórzcie teraz po mnie, jak to zwykle bywa, sylaby z głoską z, bo bez tego nie możemy przejść do wyrazów. Taka kolej rzeczy. Uwaga. Za, zo, ze, zu, z. Ok, idziemy dalej. Pamiętamy o języku. A za, o zo, e ze, u zu, y z. Powtórzyliście? I jeszcze raz. Za, za, zo, zo. Język był na dole. Ze, ze, zu, zu, z, z. Ok. Teraz przechodzimy do konkretniejszych zadań. Najpierw to będą wyrazy, które już teraz w całości powtarzamy. Pokażę Wam tu całą planszę. Najlepiej, jak potraficie, będziecie po mnie powtarzać, ale bez otwierania buzi i z językiem na dole. No to jedziemy. Co my tam mamy? Wózek, ogryzek, język, kozaki, gazeta, lizaki, mazaki, arbuzy, koza. Jak zauważyliście, były tutaj wyrazy z głoską z w środku, bo wbrew pozorom nie ma tak bardzo dużo wyrazów z głoską z w języku polskim, która byłaby na początku. Jest ich trochę, ale nie tak wiele. Ja Wam kilka wymienię, a Wy powtórzcie. Na przykład zapałka, Zakręt, zakład, zoo, zegar, zero, zebra, zupa. Jest sporo tych wyrazów, ale z głoską z w środku jest zdecydowanie więcej. I teraz przejdziemy do punktu kulminacyjnego naszych ćwiczeń, gdzie będziecie musieli wykonać zegar. Wiecie, jak zawodnik biegnie, bardzo szybko się spieszy, czasem musi jeszcze poprawić zawiązanie adidasów w trakcie biegu, a czas leci, więc ten zegar w czasie biegów i innych zawodów jest bardzo potrzebny, bo biegniemy na czas. Więc całkiem nieźle się składa, że słowo zawodnik i słowo zegar są na głoskę z. Moi kochani, takie zadanie. Przygotowałam tarczę zegara. Wy też sobie taką przygotujcie. Mówię tu szczególnie do uczniów z klasy pierwszej, drugiej i trzeciej, bo jesteście w stanie to zrobić, myślę, że już niemal sami, może troszkę z pomocą rodziców. Wytnijcie sobie taką tarczę zegara na sztywnej kartce lub na zwykłej od bloku. I teraz wiadomo, że zegar ma na tarczy dwanaście godzin. I wasze zadanie polega na tym, abyście na każdej godzinie nie pisali właśnie godzin cyferką, tylko żebyście każdą godzinę oznaczyli jakimś obrazkiem z głoską z. Na przykład na godzinie dwunastej ja tutaj mam znak. Na godzinie pierwszej umieszczę zbroję. Na godzinie drugiej może być zupa. Na godzinie trzeciej może być zmywarka. Na godzinie czwartej zegar. Na godzinie piątej ja mam zabawki. Na godzinie szóstej u mnie będzie wazon. Na godzinie siódmej lizak. Na godzinie ósmej mam gwiazdę. Na godzinie dziewiątej gniazdo. Na godzinie dziesiątej gwizdek, też super przydatna rzecz na zawodach czy na treningach. I na godzinie jedenastej mam prezent.
Widzicie, to są obrazki z głoską z. Na początku mogą być, w środku lub na końcu. Ale bardzo Was proszę, żebyście wymyślili swoje obrazki. Nie muszą być te, które ja tutaj pokazałam. Mogą być Wasze osobiste zegary zrobione od początku do końca. Dobrze? I na zakończenie jeszcze troszkę trudniejsza wersja sylab do powtarzania. Uwaga. Zas, zos, zes, zus, zys. Słyszeliście, że tutaj łączymy już głoskę z z głoską s. Tymczasem wy działacie z zegarem, a ja znowu zakładam moje adidasy, zawiążę je i pójdę trenować z zegarem. Do zobaczenia!